Hejo. Hejo. Z tej strony Bartoszewski. Nie wiem, dlaczego gadam po szeptu i dlaczego jestem w cave'ie. Dobra, już koniec tego kłamania, Jezu. Witam, jestem Bartoszewski, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Odludzie i wcale nie zdążyłem się spłakać, że mało osób obejrzało ostatni odcinek z tej serii. Naprawdę, no guys, come on, wierzę w was. A bardziej wierzyłem, ale dobra. Dlaczego jestem w cave'ie? Otóż uznałem, że zamiast was męczyć kolejnym odcinkiem z zwiedzania jaskini, to uznałem, że sam pójdę i znajdę diamenty. No i znalazłem diamenty, uznałem, że nagram odcinek. Jeszcze przy okazji poza nagrywkami znalazłem jedną rzecz, ale to dowiecie się już w tym dzisiejszym odcinku. A więc co? Dlaczego jestem w cave'ie? Już pokazuję wam co. Otóż diamenty. Tak. Znalazłem diamenty. Oj. O nie, pochodni nie mam, dobra. A zaraz mam... Jest, Jezu, jestem ślepy, dobra. Diamenty. O, i redstone, dobra. Mam nadzieję, że chociaż trzy... O, trzy, wspaniale. Mam na kill off, jest dobrze. E, craftingu nie mam, niestety, więc trochę taka lipa mała. Ale anyway. Uznałem, że też redstone zbiorę, bo uznałem, że w końcu może zacznę coś tam z tym redstone'em robić. I już zaraz wychodzimy wtedy z cave'a, drodzy państwo, tylko zbieram jeszcze trochę redstone'u, może znajdę jeszcze jakieś diamenty. I tyle. O! U. U. Ale chesta nie ma. No niestety. No niestety chesta nie ma, ale za to znalazłem spawner, więc mógłbym to wykorzystać w, w przyszłości. Dobra. A my bez zbędnego gadania lecimy. Wracamy na górę. I tak, zanim spytasz się, co to robi Deep Dark, to zaraz tam wszystko wam wytłumaczę, tylko pójdę drogą, którą właśnie udawałem się poza nagrywkami, możecie nawet zobaczyć. Pochodnie są. Deep Dark. A, mogłem po prostu iść naokoło. Głupi ja. E, tak, muszę na to uważać. O, żelazo nie zauważyłem, jestem ślepy. Jezus Maria. Dobra, ale za to mam łatwe źródło expa. Bynajmniej mam takie wrażenie, że łatwe. Dobra, weź ciebie zniszczę chyba. Dobra, no to idziemy. I oczywiście na cichutko, żeby tego nie tam odpalić. Bo jeżeli trzy razy z tego będzie jakiś krzyk, to jest ryzyko, że tutaj pojawi się Warden. A ja bym nie chciał, bo on akurat dobrze zabija. Znaczy, dobrze atakuje, znaczy się. Więc ja nie chciałbym być jakby zabity, tak. Nie chcę umrzeć. Życie jest piękne.
O. Proszę bardzo, macie tutaj przy-, przykład. Jeżeli... Znajdź drzewo. Jo, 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 znajdę drzewo. A zanim się spytacie, dlaczego tutaj mam, e, podpowiedź, to, zaraz, to już wam wytłumaczę. Grałem na wersji jeden siedem dziewięć, bo tam mam modyfikację Traincraft. Na tej wersji, co sobie tam grałem, na tej modyfikacji, która była na s-, bardzo, bardzo starej wersji Minecrafta. I dopiero co przerzuciłem się na tą nowszą. I właśnie teraz mam... E, pora uciekać. Oj. Oj, ja nie chciałem, ja, ja ty, o nie, proszę, widzę wodę, proszę, ja nie chcę umierać. Jestem zbyt młody, by umierać. O nie, o nie, o nie. E, e. Szybciej, szybciej, szybciej. Mm. Dobra. Jeżeli trzeci raz to odpalę, to jestem w czarnych czterech literach. Okej. Jest wyjście, jest dobrze. Nie toper, nie toper, proszę cię, nie w tym momencie. Proszę, dziękuję. Nie w tym momencie, proszę. Dobra, dobra. O Jezu, jakie to jest duże. Dobra, jestem. Wolność. Teraz tędy muszę iść. No, uciekamy. Mamy diamenty. Może jeszcze wrócę na dół i może ob-, obsydian wezmę. Albo znajdę gdzieś lava poola. Ej, dlaczego nie? Tu, a, tutaj na górę. Dobra. Mm, tak. Oj, nie chcę. O, jest dzień, jest dobrze. Światło. Dawać światło. I drzewo zniszczę od razu, żeby tego tutoriala nie mieć. O! No dobra. Dobra, ja grałem, mówię, na, na, na starszej wersji Minecrafta grałem, dlatego mam tutaj tutorial i podpowiedź od gry, żebym ściął drzewo lub w ogóle ruszał klawiszami. Więc tak. Takie uroki, jak się zmienia w-, wersję z nowszej na starszą. Takie uroki, takie czasy. Anyway, witam w do... Ach, on mi żyć z tym nie da.
Dobra. Anyway, dobra, witam w domu. Trochę się pozmieniało w bazie, bo tutaj dałem dróżkę. Nieskończone źródełko wody tutaj dałem. Posadziłem tutaj fajne drzewko, bo nie miałem co robić. Yy, farmę powiększyłem, są większe plony. Yy, trzcin, farmę trzciny też powiększyłem, więc mam yy, większą ilość tej trzciny i zarazem papieru, więc będę mógł tam już mieć trady. Yy, tak. Cich. Dobra. Dobra. Yy, trochę pozmieniało się tutaj i mam w planach, aby w dzisiejszym odcinku może zająć się jeszcze chatą, żeby chociaż zająć się parterem. Więc yy, tak. Ale zanim to, to pokażę wam rzecz, którą odkryłem. A tak, może zostawię diamenty dla bezpieczeństwa, żeby ich nie zgubić. Yy, są. Dobra. Łuk sobie wezmę. I tak, może jakiś budulec. Dobra, jak, jak da, wezmę jakiś budulec, żeby tam zabudować wieśniaków, a my lecimy do wioski. Pewnie będą pytania, do jakiej wioski, o co ci chodzi, Bartosz? Otóż sobie zwiedzam te rejony poza nagrywkami, znalazłem wioskę. I właśnie do tej wioski się udam. Jakby samej wioski akurat tam nie eksplorowałem, tam nie zwiedzałem. Tylko sobie zobaczyłem, o, wioska. Zapisuję kordy i zostawiam na następny odcinek. I właśnie w tym dzisiejszym odcinku właśnie się tam udamy. Ona jest akurat niedaleko, nawet mógłbym się pokusić i zrobić kolejkę. Tylko że potrzebuję dużej ilości torów. Choć o tory nie muszę się martwić. O, lava pool, więc stąd chyba wezmę obsydian. Ale wracając do tematu. Tory akurat mam, tylko potrzebuję slime, slime'ów. A dlaczego slimy? Bo akurat znam fajny, no jakby to powiedzieć, duplikarkę torów, tak to nazwę, z której mogę tam sobie kopiować tory różnego rodzaju. Od zasilanych po zwykłe. I te takie z detektorem. Więc akurat tak to będzie. Tak. Yy, o, widzicie tutaj? Jest wioska. Łódki nie wziąłem, głupi. Aha, dobra, dobra. Popłyniemy. Sam fakt tego, że jako że wioskę znalazłem, to ja mam teraz ułatwioną grę. Bo może, bo mogę tam akurat większość wieśniaków na przykład zrobić z nich bibliotekarzy i z nich na przykład tradować się książkami. Najbardziej to fajnie by było, jakby mnie, jakby ktoś, jakby jakiś wieśniak sprzedawał na przykład Protection i Unbreaking trzy. Jakby akurat to jest wykonalne, bo z, można, można zrobić tak, że na przykład jeden wieśniak będzie sprzedawał Unbreaking, drugi Mending. Więc y, gameplay mam zaraz ułatwiony. Tylko muszę wieśniaków teraz zabudować w nocy.
Żeby mi tam poznikali, żeby tam przypadkiem nie poznikali, bo jak poznikają, to wtedy będę musiał szukać kolejnej wioski. A tego bym nie chciał. Dobra. Witam. Oj. A właśnie, może jest żelazny golem. E, tak, przy okazji kowala znalazłem. Fajny błąd. Anyway. Znalazłem kowala, tylko że jest chest? Jest. U, diament. U. Uuu. No i fajnie. No i fajnie. Yy, pozwolę, że chyba jedno z tych sobie zabiorę, żeby mieć tam do disenchantów. Yy, dzwon będzie potrzebny. O, drugi kowal. Bo, bo ja akurat samej z wioski nie zwiedzam, bo, uzna, bo, zostawiam, bo uznałem, że zostawię sobie na odcinek. Więc zobaczmy, czy w tej wiosce akurat też coś będzie fajnego. U. Ty! Ej, dobra, ja nie muszę kopać obsa. Już nie muszę kopać obsa. Nie muszę kopać. Jest tu dobrze, jest tu ustawione, mogę z zrobić portal do netheru. Ale tak czy siak bynajmniej, jeżeli bym miał kopać obsydian, to tylko dwa bloki, bo potrzebuję na enchanting table. Na sam portal mam, tylko jeszcze mi brakuje dwóch obsydianów na enchanting table. O. Ciekawe. Ciekawe. Mamy Zbysia. Zbysia bym w sumie zabił dla żelaza. Cześć, Zbysiu. Chodź, Zbysiu. Tak ustawimy. No i gotowe. Mamy żelazo. Nikt nie widział. Nic tu nie było. jedenaście sztabek. Na bogato. Tak, czy tutaj jest wieśniak? Yy, villagera nie ma, ale łóżko wezmę w razie co. Yy, tak, czy tutaj jest wieśniak? Nie ma wieśniaka. U, pies hutniczy. Hutniczy? Dawaj. O, widzę ciebie. Narobiłeś mi wiele problemów ostatnio. Przez ciebie narobiłeś mi wiele problemów. E, tak. O, jest jakiś domek, widzę. Dobra. Wieśniak śpi? Nie, ale jest drugi hutniczy, wezmę. Może dla bezpieczeństwa wezmę shielda. Dla bezpieczeństwa, jakby miał creeper mi tam w pewnym momencie z tyłu tak zaatakować. Okej, dobra. Dobra, siema.
Czy ktoś tu jest? Nie. Ale jest za to baner fajny. A, o, tutaj śpi jakiś wieśniak, więc sobie tutaj zabuduję. Dla bezpieczeństwa. Zabuduję sobie villagera. Czy tutaj jest jakiś wieśniak? Nie, nie ma. Ej, nie gadaj, że tylko... Ej, bez jaj. Tylko jeden wieśniak? No bez jaj, nie gadajcie, że tylko jeden villager jest. Ty no bez jaj, proszę, bez żartów. Czekaj, ja muszę uda-, nie, nie, ja muszę iść, aż muszę udać się na górę i zobaczyć, czy przypadkiem jakiegoś jeszcze budynku nie ma jednego. Choć nie, bo ja tam jeszcze jakichś wieśniaków widziałem. Tam w centrum bynajmniej. Dobra, y, zobaczmy. Czysto, czysto. Tu zwiedziłem, tu zwiedziłem, tu jest jeden wieśniak zabudowany, tu jest jeden budynek. Tutaj byłem. Tutaj też byłem, nie było, tu byłem, tu byłem. Tutaj chyba nie byłem. Nie, chyba byłem, nie wiem. Idę zobaczyć, bo ja mam pamięć krótkotrwałą. Nie, ja tutaj byłem. Ładowa bonery, dobra. Szkielety mi już nie będzie potrzebne. Przykro mi. Ty nie no, guys. O, wiedźma. Nie no, guys, serio? Nie wiem, może prześpię tą noc i może jakiś się pojawi za dnia. Bo może są ukryci, nie wiem. Prześpię się. Nie prześpię się, bo chyba zombiak. A, prześpię się, dobra. Witam pana. Oj. Och, well. Miło było poznać. Dobra, czy jakiś wieśniak już jest? Szkielet. A to mnie to nie interere. Tutaj drugi zombiak, mnie też też te, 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 te nie interere. Ta. Czy wszyscy się pozabijali z powodu, że tutaj taką wioskę zrespiło? Czy co? Siema. Ej, ty nie gadaj tam. No guys, nie gadajcie, że wieśniak, że wszyscy pomierali tutaj. Dobra, tylko, dobra, bynajmniej jest jeden wieśniak, jest plus.
No cóż, będę musiał się chyba udać na jakąś eksplorację i też poszukać jakiejś wioski. Bo ta to trochę tak słabo. Jeden wieśniak. No cóż, na jednego go wieśniaka bym mógł w sumie zabrać bynajmniej. No cóż, dobra. Bez zbędnego gadania uciekamy stąd. Jed-, jest jeden wieś-, jest jeden villager. Najwyżej go wykorzystam jako bibliotekarza albo ewentualnie jako fletchera. Zobaczy się jeszcze. A ja w tym czasie, żeby nie marnować czasu, uda-, wracam do bazy. Jak to się mówi, wszędzie lepiej, ale w domu najlepiej. No to witam z powrotem w bazie. Poza jednym wieśniakiem nic ciekawego nie znaleźliśmy, poza dodatkowymi zapas-, poza zapasowymi butami i gaciami, jednym diamentem i dwanaście mamy obsa. Tak, piece hutnicze sobie tam w sumie tutaj dam na razie, więc będę miał łatwiej do przypalania surowców, bo akurat hutnicze działają na takiej zasadzie, że przy-, szybciej przypalają jakiś surowiec, na przykład żelazo, złoto, węgiel. Jeżeli ktoś ma silk toucha i zbierał węgiel właśnie silk touchem. Wędzarka. Wędzarkę sobie wykraftowałem. W sumie wam pokażę recepturę. Wędzarka, proszę bardzo. Piec i pnie. Dowolnego rodzaju. Czy to dębowe, akacjowe, byle jakie. Wędzarki działają na takiej zasadzie, że szybciej przypalają jedzenie. Szybciej na to od tego zwykłego pieca. Dobra, y, anyway. Y, o matko, zaczął u mnie padać śnieg. Co jest? Dobra, y, anyway, bo mnie śnie... Dobra, dzień dobry. Co mi się patrzysz na psa, mendo? Dobra. Gościu, jesteś nieużyteczny. Yy, tak. Mm, drewno. Ale najpierw to sobie zrobimy porządek. O. Już nawaliłem, już zawaliłem całego chesta. I kolejny chest leci w grę. Voila. Pyk, pyk. Aha, dobra. Eee, anyway. Dobra. Dobra, tam przerzucamy cały mój syf. I gotowe. Lecimy teraz, myślę, po, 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 po drewno.
A dobra, dawaj motyką. Dobra, nowa siekierka i tak są. Mamy niecały stack. Pana zainteresowała ta chata, czy co? A mi tu nie melaj zaraz. Dobra, y, gdzie mój pień? O. Dobra, so. Yy, tak, mamy pnie, więc dokończmy tutaj tą część. Zaraz zachodzi słońce. Pyk, pyk. Dobra, ścianę mamy już. Okej. Dobranoc. Dobra. Potrzebne będzie mi teraz, myślę, szkło. Głównie to, żeby mieć... Głównie to bardziej, najbardziej, ale to bardzo, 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 ale to bardzo potrzebuję teraz piachu. Mam łopatę, idę teraz po piasek. Mamy tutaj piasek, mam tutaj piasek. No i po łopacie. Dobra, so najpierw przepalmy te pół staka. A potem przepal... Albo dobra, żeby tutaj już nie czekać tak długo, to po prostu wezmę tam bruk stąd i robię drugi piec. Robimy drugi piec. Ten piec dawaj mnie tu. Biorę piach. E, węgiel, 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 dwadzieścia sześć, wspaniale, przepalaj mi się. E, tak, teraz nie zostaje mi nic innego jak czekać, czekać i czekać, więc... Albo co w sumie zaczekaj, jeden, cztery, dajmy tu, bo tak. No i wspaniale, dobra. Już będę miał... O tutaj. No i wspaniale. Ale proszę nie... A dobra, bylebyście mi tu nie rozwali. Dobra, yy, więc tak. Myślę, że zajmiemy się może sufitem. Zarazem też myślę, aby też się zająć zarazem też i schodami, żeby tutaj mieć, żeby mieć w przyszłości na kolejne piętro. Więc tutaj robimy schodki.
Może nie w takiej dużej ilości, ale dobra. Myślę, że tyle. Jo, tyle myślę, że mi wystarczy. Weź ty się ewakuuj z tymi lamami, dziękuję. Dobra. Mm, tak. Postawmy to może w tym miejscu, albo... Zaczekaj. Teraz dylemat, czy postawić tutaj? Nie, teraz mam dylemat, czy postawić tutaj i zrobić klatkę schodową, czy najlepiej tutaj postawić. No ja chyba postawię tutaj. No ja postawię tutaj i tak będzie, myślę, najlepiej. Mamy tutaj zrobione. Ała. Dobra. Więc tak. Zaczęło padać. Jest niedobrze. Ja się zastanawiam, czy przypadkiem nie powinienem zrobić może tego z brzozy. Chyba zrobię to ze brzozy, bo jakoś ładnie mam wrażenie to wygląda. Dobra. E, brzozy nie mam, idę po brzozę. Czy ktoś tu jest? Chyba nie. Aha. Dobra. Robimy schodki. Mamy schodki. Teraz idziemy je wymienić. Wspaniale. Koleś, co mi się patrzysz na psa? Co mi się patrzysz na psa? Panie. Nie wnikam. Dobra. No to robimy teraz sufit. Eee, pora iść spać, bo robi się ciemno. Nowy dzień, nowy ja. Wszystko mokre po deszczu. No i wspaniale to wygląda, wspaniale. No i wspaniale teraz tylko oświetlić jakoś i możemy teraz tylko, nie wiem, szyby i gotowe. Jak ze szybem, jak ze szkłem, wspaniale. Już się zaraz kończy przypalanie, więc w tym czasie zajmę się może już drugim piętrem. Y, tak, w tym czasie zajmę się chyba kolejnym piętrem.
I po deskach. Dobra, ale za to bynajmniej jakiś zarys jest. Jak tam szkło? No dobra, już powoli kończy się. Yy, tak, myszka. Dobra. Mm, jap. Mm, już to powoli jakoś, jakoś ładnie wygląda, mam wrażenie. Użyję schodków i zobaczę, jak to będzie wyglądało. No to zobaczmy. O! Brakuje tylko tutaj pni i już to jakoś ładnie wygląda. Dobra. U, widzę, że szkło już jest gotowe. Ten gada z lamami jak zwykle. Dobra, mm, tak. To zajmijmy się teraz szybami. Szyba. O panie, ile tego? O panie, dobra. Anyway, no to zajmujemy się. No to zobaczmy teraz, jak to wygląda. Wezmę F jeden i zobaczmy. O, ładnie. A jak tutaj wygląda ze szybą? Jest dobrze, wspaniale. Nic dodać, nic ująć. Jest wspaniale. Teraz jedynie tutaj może na górze już dam szybę, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No i w sam raz. Dobra. Tutaj na razie chyba tak zostawię zabudowane i najwyżej później tutaj albo tutaj otworzę i tutaj zrobię taras. Na razie niech będzie tak jak jest i tyle. Mieszkanie ładnie wygląda. Nic dodać, nic ująć. Dobra. Małe podsum... Ty naprawdę kochasz mego psa, może chcesz go kupić. Wracając, podsumowanie dzisiejszego odcinka. Podsumowując, zna- znaleźliśmy diamenty. Diamentego, diamentowego kilofa jeszcze nie zrobiłem, ale myślę, że zrobię. Dobra, myślę, że zrobię ten kilof diamentowy już, żeby było z głowy. By było, że jestem już na jakimś etapie. I pyk, mamy diamentowy kilof. Podsumowując, mamy diamentowy kilof, mamy obsydian. Portal wybuduję, myślę, w następnym odcinku i w następnym odcinku udajemy się do Netheru w poszukiwaniu twierdzy i blazów. Blazy będą nam potrzebne do następnego etapu. A ja co?
No może jeszcze nie koniec, ale dobra. Znaleźliśmy wioskę, niestety jeden wieśniak. Takie czasy. Zbudowaliśmy tro- rozbudowaliśmy trochę nasz dom. Znaczy, znaczy mój, Jezus Maria, znaczy mój dom. No i tak. To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek z Minecraft Odludzie wam się podobał. No i co? Trzymajcie się, miłego dnia, a ja was pożegnam tym pięknym zachodem słońca. No to co? Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!